Niesamowite wydarzenie lekkoatletyczne, skok o tyczce. Niektórzy mówią, że to sport, który gdzieś tam gaśnie w oczach w ostatnim czasie, ale jeżeli spojrzymy sobie w drugą stronę, tam, to chyba nie gaśnie.
Absolutnie nie. Zresztą Agnieszka w ostatnim programie u nas w Okiem Komentatora mówiła, że ta polska tyczka jeszcze nie zginęła, szczególnie trójmiejska. I jak widać, takie turnieje jeszcze się odbywają i z tej strony jak najbardziej się cieszymy, że możemy być przede wszystkim patronem medialnym takiego wydarzenia.
Tak, pięknie to zabrzmiało. Za chwilę pokażemy Wam, co się tutaj dzieje, a potem pewnie na koniec jeszcze do Was wrócimy, także oglądajcie. Razem ze mną Emilia Kus, mistrzyni Polski. No właśnie, przybyłaś dzisiaj tutaj, bo rozumiem, Gdynia to takie małe królestwo skoku o tyczce, szczególnie dzisiaj.
Jak najbardziej, tak. Dzisiaj wszyscy się zbieramy tutaj z okolicznych ośrodków, z Sopotu, z Gdańska. No i przyjeżdżają też do nas osoby z Bydgoszczy, z Poznania, także tak, dzisiaj świętujemy.
To już 28. tego typu festiwal.
Mhm.
Czy patrząc na ilość dzieci, które tutaj są, możesz powiedzieć faktycznie, że ten skok o tyczce nie umiera?
Tak, zdecydowanie. W każdym roku widujemy tyle samo dzieciaków. Czasami mam wrażenie, że nawet więcej, także fajnie będzie mógł to skakać później.
No dobrze, tak jak już jesteśmy też przy tobie, jesteśmy co prawda na festiwalu, ale pytanie prywatne teraz z drugiej strony, jak twoje przygotowania? No jest to sezon Igrzysk Olimpijskich, Mistrzostw Europy, dużo się dzieje.
Tak. To prawda, dużo się dzieje. Ja wkładam jak zawsze 150% w przygotowania. Mam nadzieję, że to będzie dobry sezon dla mnie, szczególnie po tej hali. Że pokażę, na co mnie stać i że to będzie dobry sezon dla mnie.
I za to trzymamy kciuki, także piona i do zobaczenia na Igrzyskach Olimpijskich.
Dzięki.
I kolejni uczestnicy tego festiwalu, czyli
Krzysztof?
I Konrad.
panowie, skąd do nas przyjechaliście?
Z Tczewa.
Również trzeba.
Czyli Sambor Tczew, jak rozumiem. I jak się panowie zapatrujecie na ten festiwal o skoku o tyczce?
Tak jest.
Bardzo dobrze.
No jest plan, żeby pobić życiówkę to na pewno, ale zobaczymy, co to wszystko przyniesie. Mamy nadzieję.
A ile ta życiówka wynosi?
U mnie 3,40.
A u mnie 3 metry.
A w jakiej kategorii startujecie?
Junior młodszy.
Czyli to jest rocznik U18, no czyli już takie można powiedzieć poważne zawody.
U18. No tak jest.
Przyjechaliście, rozumiem, tutaj po zwycięstwo bezkompromisowe.
Zgadza.
Można rzec.
A jak panowie wasze, rozumiem, przygotowania, bo to też w ramach takich przygotowań do sezonu letniego, jakieś plany na lato?
No u mnie 4 metry to na pewno chciałbym pobić, a u kolegi
A rozumiem, że te 3,54 metry to jest taki wynik, powiedzmy, ogólnopolski W tej dobrej płaszczyźnie?
3,50 zrobię.
Tak.
Czyli rozumiem, że mamy tutaj do czynienia z naprawdę utalentowanymi skoczkami o tyczce z drzewa, także na pewno warto śledzić tych chłopaków i na pewno warto wpadać na takie festiwale jak tutaj ten w Gdyni. Z nami jest Agnieszka Kaszuba, czyli wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski o tyczce, no i zeszłotygodniowa gościni w programie Okiem Komentatora. Rozumiem, Agnieszka, że Cię tutaj sprowadza oglądanie tego wszystkiego.
Tak, oglądanie, sędziowanie, ja tutaj jestem jakby od wszystkiego też, no mój klub organizuje te zawody, więc też w roli organizatora jestem. Jestem dzisiaj tak naprawdę od wszystkiego, więc bardzo fajnie, że mogę w tym uczestniczyć. Cieszę się, że z roku na rok jakby jest coraz więcej uczestników tych zawodów. No jest naprawdę fajnie i intensywnie.
No właśnie, tutaj zwróciliśmy uwagę na tą, można powiedzieć, najmniejszą kategorię wiekową, na te małe dzieciaczki, które skaczą z małą pomocą. No i chyba to też jest taka trochę promocyjna,
Tak.
promocyjna akcja, jeśli chodzi o to skok o tyczce.
Tak, promocyjna, no tutaj u tych dzieciaków się najwięcej dzieje, jest najwięcej emocji, jest zawsze najśmieszniej, mówię, promocyjna, no bo te dzieci tak naprawdę one rywalizują niby ze sobą, kibicują sobie, to widać tak naprawdę, jaka to jest fajna atmosfera przy tych dzieciaczkach małych.
A na jakąś kategorię wiekową najbardziej czekasz, jeśli chodzi o te zawody?
Nie, myślę, znaczy, no mam tutaj kilka kolegów z klubu, czy parę osób z rodziny, które skaczą, ale to jakby nie ma żadnej sympatii takiej bezpośredniej, bo kibicuję wszystkim, niech wszyscy skaczą jak najwyżej, poprawiają rekordy festiwalu, może rekordy Polski. Życzę wszystkim jak najlepiej.
Tak samo i my życzymy, no i Tobie też życzymy wszystkiego najlepszego i powodzenia w tych letnich przygotowaniach.
Dzięki. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia.
Razem ze mną Tomasz Kaszuba, główny organizator, trener dzisiejszego wydarzenia, Klub Lekkoatletyczny Gdynia, to trzeba dodać. Jak się dzisiaj czujesz od samego rana, kiedy wiedziałeś, że no, bo na pewno wiedziałeś, że tu przybędzie tak dużo dzieciaków?
Znaczy, czuję się fantastycznie, wszystko idzie zgodnie z planem, tylko drukarka odmówiła nam w pewnym momencie posłuszeństwa, czyli złośliwość rzeczy martwych. Dzieciaki wynikowo chyba na razie do przodu, chociaż dużo się dzieje, nie ukrywam. Mamy nadzieję, że padnie dużo rekordów, frekwencja dopisała. Kolejny rok, duża impreza, fajne nagrody, jesteśmy bardzo zadowoleni.
No właśnie, jak patrzymy, mamy najmłodsze dzieci, potem mamy, nie wiem jak to nazwać, ale średniaki i ta młodzież starsza.
Średniaki.
Tych zawodników jest bardzo dużo, ale to co widzę, oni traktują to tu naprawdę bardzo poważnie, bo to nieoficjalne Mistrzostwa Polski.
Tak, w kategorii tych dzieci już od lat nasza impreza jest nazywana nieoficjalnymi Mistrzostwami Polski w skoku o tyczce, ponieważ jest to największa tego typu impreza tyczkarska. Mamy bardzo duże wsparcie. Z roku na rok staramy się jeszcze bardziej starać się, żeby zawody były jeszcze wyższej rangi, żeby było jeszcze więcej ciekawych nagród, jeszcze więcej dobrych wyników, ale nie ukrywam też, że pojawiają się łzy, bo niektórzy przyjechali tu po rekordy życiowe. Jak tych rekordów życiowych nie ma, no to gdzieś tam jakaś łezka poleci, nieraz nawet w trakcie konkursu.
No tak, Poza tym, że organizujesz to, to także widziałem, wiele rzeczy robisz. Czyli samej organizacji osób tych do tego, żeby to tak dobrze działało, nie ma dużo. Jesteście jakąś tam grupką, ale w następnym roku, jeżeli ktoś chciałby dołączyć jako wolontariusz, pewnie z miłą chęcią
Oj tak, z miłą chęcią, ja chętnie część swoich zadań, tych takich prostych, oddaję już zresztą w ręce tych swoich starszych zawodników, którzy kolejny rok nam tutaj pomagają i chętnie skupiłbym się na swojej pracy i warsztacie trenerskim, bo byłoby mi po prostu dużo łatwiej.
A jaki jest główny cel dzisiejszego festiwalu?
Radość, szczęście i zarażenie pasją do tej pięknej konkurencji, jaką jest skok o tyczce, ale w ogóle do lekkiej atletyki, no i przede wszystkim popularyzacja. A główny cel tej imprezy to jest nawiązanie do wielkiej tradycji i słynnego już trenera, wychowawcy wielu pięciometrowców, Walentego Wejmana, którego wnuczka również u nas trenuje, syn również trenował, także kontynuujemy tą tradycję. Jest to, myślę, piękna tradycja, no, dla tutaj naszej rodziny tyczkarskiej z całej Polski, znana już impreza, także będzie na pewno kontynuowana.
I tego Wam życzymy, żeby było dalej tak dobrze, jak jest.
Dzięki serdeczne.
Jesteśmy, można powiedzieć, już po tej całej imprezie, wszystko co się działo, co już się stało. Wyniki pewnie dostaniecie w specjalnym poście na Fali Sportu, więc zerkajcie sobie, bo no, widzieliśmy tutaj i łzy, i szczęście, i radość, skupienie, poważne, mocne zawody sportowe.
Czyli to, co mówił zresztą nasz gość Tomasz Kaszuba. Taki to właśnie był zamysł tego turnieju. No i mamy wrażenie, że tutaj się wszystko udało. No, jak najbardziej fajne wydarzenie. Fajnie, że tutaj byliśmy. Wiele tutaj ciekawych talentów na pewno się pokazało. No i taki był zamysł tego wydarzenia.
Tak jest, a my chcielibyśmy Wam pokazać, poza tym, że na koniec zobaczycie, jak rekord świata w Fali Sportu próbował skoczyć Jan Korczyński.
Dobrze, że powiedziałeś, próbował.
Czy się udało, czy się nie udało, to już zobaczycie sami.
Nie oglądajcie tego.
Nie, oglądajcie, oglądajcie, oglądajcie.
Przynajmniej końcówki. <laughs> Końcówki.
Ale w całości chcielibyśmy Wam pokazać, że tak jak tutaj macie dach całościowo, to widzicie końcówka tych,
Wysięgników, jakkolwiek to nazwać.
no coś w tym stylu, jest bardzo wysoko, ale tutaj nie ma rekordu świata, jeżeli chodzi o mężczyzn. 6, 32 lub 4.
23.
Dobra, dużo, ponad tak jest, i tutaj tego nie ma.
6,23 Armand Duplantis.
U kobiet 5,09, tak jak mówiła Agnieszka, to może dałoby radę tu skoczyć, ale jeżeli chodzi o Duplantisa, tu tego nie skończymy, więc skończymy.
Jelena Isinbajewa.
No tak, nie skończymy tego, żeby pobić rekord świata. A tak naprawdę nie słuchajcie nas. Dziękujemy organizatorom Klub Lekkoatletyczny Gdynia, miastu Gdynia, głównym organizatorom Agnieszko, Tomek, robicie świetną robotę. Do zobaczenia za rok. A ja się wtedy naprawdę spróbuję pobić twój rekord.
Będę trenował naprawdę sumiennie przez cały rok.
Tak jest, trzymajcie się, do zobaczenia w naszych kolejnych programach Fali Sportu. Jasiek może zaprosić jak zawsze na krainę dobrego basketu.
Tak, jak zawsze w środę 18 Kraina Dobrego Basketu. Fantastyczny, fantastyczny program o pomorskiej koszykówce. Zapraszam serdecznie.
Tak jest, a ja zapraszam razem z Jaśkiem na okiem komentatora.